Witajcie przyjaciele, witajcie na moim kanale. Ostatnio w porządku obrad nadal pojawiają się problemy zdrowotne Engina Akyüreka i oświadczenia Onura Saylaka. Engin Akyürek, który zmagał się z problemami zdrowotnymi po zawale serca, ostro zareagował na wyznania Onura Saylaka na swój temat. Engin Akyürek, nie możesz być na tyle pozbawiony kręgosłupa, aby naśmiewać się z mojej choroby, stwierdzając, że Onur Saylak naśmiewa się ze swojej choroby. Engin Akyürek rozpoczął niedawno intensywny proces leczenia po zawale serca. Engin Akyürek, który starał się przetrwać te trudne dni dzięki wsparciu rodziny i żony Tuğba Büyüküstün, nie potrafił nakreślić optymistycznego obrazu swojej choroby, niezależnie od tego, jak często nagłaśniał te informacje. Oprócz trudności, jakich doświadczył, Engin Akyürek przyciągnął w tym okresie uwagę mediów i kręgów społecznych. Jednak nieoczekiwane wypowiedzi Onura Saylaka negatywnie wpłynęły na morale Engina Akyüreka. Onur Saylak w swoim wywiadzie tak powiedział o stanie zdrowia Engina. Sytuacja Engina jest naprawdę smutna, ale w pewnym momencie to koniec jego stylu życia. Już zdecydował, że zostanie zapamiętany ze względu na swoje choroby. Muszą to zaakceptować, powiedział. Słowa Onur Saylak spotkały się z reakcją zarówno rodziny Inci, jak i jej fanów. Engin Akyürek stwierdził, że poczuł wielką złość, gdy dowiedział się o tych wypowiedziach Onura Saylaka i stwierdził, że nigdy nie mógłby tolerować, żeby ktoś naśmiewał się z jego choroby, zamiast rozumieć jego problemy. Wysoki sądzie, Wysoki sądzie, jest pan osobą bez kręgosłupa, która naśmiewa się z mojej choroby. Engin Akyürek powiedział, co następuje. To smutne, że ludzie mają takie podejście, choć powinni mnie wspierać w tych trudnych dniach. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Do zobaczenia w nowych filmach.